Saison dzisiaj będzie tematem, a więc styl piwa pochodzący historycznie z Walonii, czyli francuskojęzycznej części Belgii. Styl, kiedy nie było urządzeń chłodniczych, który ożywał sezonowo, to znaczy pod koniec sezonu zimnego. Franco, frank, francuskojęzyczni Belgowie warzyli piwo górnej fermentacji, mniej więcej można powiedzieć, że w miarę jasnego ale'a, mocnego, mocno nachmielonego, ale też orzeźwiającego, który w lecie dawał im orzeźwienie, ale z drugiej strony było to piwo na tyle mocne, żeby przetrwało lato, więc musiało mieć jakąś większą, zwiększoną zawartość alkoholu, ale zarazem powinno orzeźwiać w lecie. Istnieją różne wersje saison, sezonów, sezonów, może z uproszczeniem będę mówił o sezonach, a więc takie, które są wytworami browarów lokalny, lokalnych, a więc są ciekawie przyprawiane różnymi przyprawami. No a dzisiaj, kiedy każdy w domu ma lodówkę działającą, nawet browary domowe warzą sezona. Również taki piwo będzie tematem dzisiejszej degustacji. Piwo z browaru domowego. Sezon na sezon. Oczywiście sezon na saison. Tak, bo tutaj mamy w języku polskim po prostu skrót e, sezon na saison. Ciekawa etykieta przedstawiająca, myślę, cztery pory roku. Dane techniczne oraz zasyp. No, browar, jak sami widzicie, K M K. Tym razem bez znaczonego kapsla. Na kapslu jest tylko tajemnicza jedynka. Mam oczywiście tajemniczą dwójkę, czyli warkę numer dwa. A więc jedziemy z zasypem. <clears throat> Woda. Słody to pilzneński, monachijski, ażeby dać podbicie słodowość. Pszeniczny jasny, też się daje. Karamber, kolendra, skórka pomarańczy, cukier kandyzowany, chmiele Target i East Kent Goldings, drożdże W L P pięć sześć pięć Belgian Saison, Saison jeden. Data butelkowania piętnastego listopad dwa tysiące czternasty rok. No myślę, że jeszcze piwo jest w miarę Trzymając się zasad właśnie dotyczących sezonów, w miarę przydatny do spożycia. Sezon warzono, przypomnę, na koniec zimnych miesięcy, zimnego sezonu, żeby dotrwał do następnego, a przypominał im o ich ciekawych piwach. Bardzo dobre drożdże, wiele sobie po nich obiecuję. Chmielenie typowe dla saisonów, czyli E K G, to jest typowy chmiel w sezonach. Generalnie drugą, drugą typówką jest Styrian. Tutaj użyto, Robert użył Targeta, czyli chmiel goryczkowy. Chmiel doskonale nadający się również do chmielenia na zimno. No mam nadzieję, że tutaj został też użyty do chmielenia na zimno. Target daje takie posmaki ziołowe. Nie kwiatowe, ale ziołowe. Żeby tak już nie... No właśnie. Gdzieś mi znikł otwieracz. Mam nadzieję, że nie obrazisz się, Robercie, jak będziemy degustować w takim mini shakerze. No, w aromacie połączenie witbira z piwem pszenicznym, co daje nam, krótko mówiąc, Belgian Speciality. Jak widzicie, piwo bardzo klarowne. Mam nadzieję, że to widzicie. Praktycznie wyglądające jak pils. Piana powinna być w tym piwie dobrze zbudowana, trwała. No, taka nie jest. Ale być może dlatego, że no mamy, no nie, jeszcze luty mamy, piwo jest... Zobaczymy, jak będzie się przedstawiała druga warka. Proszę. Jeżeli chodzi o kolor, piękny, złoty kolor. Kolor, który spokojnie może być przypisany do sezonów. Takie właśnie one miały być. Przypominający piękne, ciepłe, słoneczne dni. No i to piwo powinno nas w ten sposób orzeźwiać. Wobec tego, Robercie, na zdrowie. Twoje zdrowie, zdrowie widzów. Sezon na saison, na warsztacie. Warka numer jeden. Drożdże W L P. Dobra robota. Już po pierwszym łyku chce mi się więcej. Um, um, piękny balans. Um, plusy. Piękny balans chmielu Target z East King Goldinsem.
Jeszcze jedno o sezonach. Aha, nie powiedziałem w ogóle danych technicznych, bo o tym chcę teraz mm, króciutko. piętnaście przecinek siedem B L G, czyli bardzo, bardzo górna granica, bo piętnaście przecinek dziewięć jest górnej granicy. siedem przecinek siedem alkoholu to jest chyba poza granicą, bo chyba siedem alkoholu powinno być. dwadzieścia osiem I B U górna granica, ponieważ powinno być chyba górna, górna to jest chyba trzydzieści, o ile dobrze pamiętam. Co do piwa. Um, Piwo powinno mieć wytrawny finish i taki ono ma, ale ten finish nie wynika z użytego, przepraszam, chmielu, tylko z bardzo głębokiego odfermentowania. Tutaj z piętnastu przecinek siedem wyciągnięto siedem przecinek siedem procent alkoholu, co wskazuje na odfermentowanie do około, jeżeli się mylę, to się poprawię, około czterech, poniżej, poniżej czterech, ale coś koło czterech, tak? Mnożę razy jeden przecinek dziewięć trzy osiem. Mm, trzy, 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 sześć, trzy, trzy, sześć, trzy, osiem, jakoś tak. No, nie jest to jakoś tam super nisko odfermentowane, bo w, w kanonach, w widełkach mamy nawet tam odfermentowanie zero przecinek coś. Bardzo dobre, krótko mówiąc, belgijskie w pewnym sensie piwo pszeniczne. Czuć tutaj dosyć wyraźnie pomarańcze. Ja tu czuję kolendrę, nie pamiętam, czy ja już przeczytałem kolendrę, czy nie? Jest kolendra, no. Czuć tutaj kolendrę. Myślę, że drożdże W L P pięć sześć pięć odrobiły swoją, swoje zadanie domowe. Piękny kolor. No piękny kolor. Generalnie widzicie ten kolor trochę jaśniejszy niż jest, trochę ciemniejszy niż jest. Uwierzcie mi, że jest to bardzo jasny kolor pilsowy. Widzicie, jak dobrze pracuje nagazowanie. Mimo to piana się nie buduje, co jest dla mnie pewną zagwozdką. No bo saisony generalnie powinny się charakteryzować dobrą pianą, tu nawet lacingu nie ma. Ale podobno druga warka jest... O, kot mi tu leży. Lenuch. Podobno druga warka jest dużo lepsza. Ja degustuję najpierw pierwszą. Jest trochę zawiesiny chmielowej w tym piwie. No, widać ją, bo przy tym kolorze bardzo jasnym to, to nie ucieknie się od tego typu rzeczy. Ja może spróbuję zrobić taki myk.
Hmm. No właśnie, tak bym chciał, żeby to, ta kartka odbiła trochę tego koloru z dyfuzora, żeby wam pokazać, jak jasne jest to piwo, ale niestety to piwo jest jeszcze ciemniejsze dzięki takiej kartce. Okej, no trudno. No musicie sobie po prostu wyobrazić, że jest to bardzo jasne piwo z idealnym wysy- wysyceniem. Co bym tutaj poprawił? No to myślę, że poprawiłbym wysycenie na większe. No, w saisonach powinno być naprawdę spore to wysycenie. Kolor jest... Generalnie istnieją różne wersje saisonów, skategoryzowane na poziom alkoholu. Przy tym poziomie, po, po, powyżej sześć i pół procent, myślę, że piwo powinno być ciemniejsze. Mniej więcej tak to, tak to gdzieś tam gra. Mimo wszystko alkohol tu no, lekko rozgrzewa. No, le, lekko, lekko. Diacetylu nie ma, e, czyli wszystko jest jakby w widełkach stylu. E, myślę, że jest bardzo ciekawa pozycja. To jest taka lekka nuta alkoholowa na końcu, której nie powinno być. No, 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 no jest trochę nuta alkoholowa. Może by trzeba było zrobić sezona z niższą zawartością. Ja zobaczę tą drugą warkę. Jeżeli ja ją znajdę, czym ona się różni. No albo etykieta jest ta sama. Drożdże pięć sześć pięć, a tu są pięć sześć sześć. Belgian Saison dwa. To jest piwo z dwójeczką rzymską. Tak? Żeby nie było, że pokazuję to samo piwo. To jest otwarte, to nie. Czyli, czyli tu jest tylko podmiana drożdży, natomiast wartości są te same. Hmm. Ta, ta sama data, więc podejrzewam, że Robert podzielił warkę i, i, i zaszczepił dwoma różnymi szczepami drożdży. No zobaczymy, jaka jest różnica. Czy Belgian Saison jeden, czy tu będzie lepsze. Zaraz dam do wypróbowania żonie, która jest najlepszym sensorykiem. Ja Was serdecznie pozdrawiam. Robert, Ciebie również. Dziękuję za możliwość skorzystania z degustacji Twoich bardzo dobrych piw. Do zobaczenia.